Witam Was na kanale Egzotyczny Parapet. Przedstawiam Wam mój nowy skalniak, prawie czwarty i w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach ukończony. Brakuje tu paru kamyczków, no i korzeni. Yy, zaraz Wam pokażę. O, tak to wygląda. Głazy przywiezione z Podlasia, dużo też i stąd. Kamyczki, kruszywa ogrodowe zakupione w Castoramie. Gatunków jest sporo, ciut inne jak na innych skalniakach, bo jest trochę opuncji, natomiast dodatkowo jest dwa gatunki opuncji innych, których tam nie mam, oraz co ciekawe sporo rojników i roślin skalnych. Tak, tak jak tutaj widać w oddali skalnice, rozchodniki, piasek, jak to się nazywa? Zapomniałem, jak to się nazywa. Taki piasek ala także nadaje się do akwarium. Może Wam tutaj pokażę, zbliżę. Tak właśnie wygląda ten piasek. Opuncje mają bardzo dużo nowych przyrostów. O, chwasty. Niestety zakała każdego skalniaka. Skalniak ma gdzieś cztery metry szerokości na plus minus dwa i pół, może ciut więcej, jakby naszej szerokości.
cztery metry długości, a w szerokości właśnie tak ponad dwa, dwa i pół, dwa i osiem metra. W tej chwili znajduje się tutaj gdzieś około pięćdziesięciu roślin mrozoodpornych. Duża przewaga jest opuncji i rojników, a także kaktusy z rodziny Echinocereus. Tak jak tutaj widać, bardzo fajna grupa siewek. Tak, dużo skał, kamieni, jak najbardziej naturalne środowisko. No, jak już tutaj jesteśmy, to pokażę Wam moją szklarnię, jak wygląda po części. Fotel. Tutaj mamy takie dosyć spore egzemplarze. No, tutaj mamy stół z regałami. Tam na górze półka, głównie na donice. I teraz w drugą stronę. Czyli taki mój mały, kolorowy i kwiatowy świat.